Bo na imprezie, na której był gwiazdą, nie pozwolił dziennikarzom patrzeć sobie w oczy, co wydało mi się kompletnie idiotyczne.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty. MarcinProkop, znany prezenter i dziennikarz, nie przestaje zaskakiwać. Za jego spokojnym, publicznym wizerunkiem kryje się coś, co niemal nie mieści się w wyobraźni. Majątek, którego rozmiary wydają się przekraczać wszelkie normy. Domy, które zajmują całe dzielnice, samochody, których wartość w milionach wydaje się nierealna i majątek netto, którego dokładna wysokość pozostaje tajemnicą. To, co najbardziej przyciąga uwagę, to nie tylko liczby i luksus, ale drobne, dziwne szczegóły, które rzucają cień na całą historię. Dlaczego niektóre nieruchomości są zarejestrowane w sposób niezwykły? Skąd wzięły się nieoczekiwane samochody w prywatnych garażach, które nigdy wcześniej nie pojawiały się w mediach? I jak to możliwe, że wartość całego majątku wciąż pozostaje zagadką, mimo że Prokop jest postacią publiczną? Te pytania otwierają drzwi do świata, w którym luksus i sukces splatają się z tajemnicą. To historia, która wciąga od pierwszych sekund, bo każdy szczegół, każda wskazówka może zmienić dotychczasowe wyobrażenie o tym, kim naprawdę jest MarcinProkop i jak wygląda jego życie za kulisami. Nie wszystko zostanie ujawnione od razu. Nie chodzi o plotki, lecz o fakty, które same w sobie prowokują do dociekań i sprawiają, że widz nie będzie mógł oderwać się od tej opowieści. Już teraz widać, że za fasadą sukcesu kryje się coś niezwykłego, coś, co każdy chciałby poznać, ale nikt nie wie dokładnie, co to jest. Luksus Marcina Prokopa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie kończy się na imponujących domach i kolekcji samochodów. Jego rezydencje rozrzucone są po najbardziej prestiżowych dzielnicach Polski. Każda z nich z własnym basenem, prywatnym ogrodem i systemem bezpieczeństwa, który przypomina skomplikowaną fortecę. Niektóre z tych nieruchomości są praktycznie niewidoczne z ulicy, ukryte za wysokimi murami, monitorowane kamerami rozmieszczonymi w miejscach, które przeciętny człowiek trudno by dostrzegł. Wchodząc do środka, wkracza się w świat pełen antyków, dzieł sztuki i mebli, których wartość przekracza sumę rocznych dochodów przeciętnej rodziny. Samochody Prokopa to nie tylko luksusowe limuzyny i sportowe pojazdy. Niektóre egzemplarze są limitowanymi edycjami, które nigdy nie trafiają na rynek publiczny. Są schowane w prywatnych garażach, które same w sobie wyglądają jak miniatury muzeów motoryzacyjnych. Każdy samochód posiada historię, każdy model został wybrany osobiście. Niektóre są tak rzadkie, że nawet kolekcjonerzy z zagranicy z niedowierzaniem patrzą na ich zdjęcia. Majątek netto, mimo publicznych szacunków, pozostaje owiany tajemnicą.
Nie chodzi tylko o liczby, chodzi o sposób, w jaki aktywa zostały zgromadzone, zainwestowane i ukryte. Dokumenty wskazują na transakcje, które wydają się nie mieć jasnego uzasadnienia. Konta powiązane z zagranicznymi spółkami, nieruchomości na egzotycznych wyspach i inwestycje w dzieła sztuki, które nie pojawiają się w oficjalnych rejestrach. Wszystko to sprawia, że każdy, kto próbuje policzyć jego majątek, napotyka na ścianę zagadek i niedopowiedzeń. Najbardziej zaskakujące w całej tej historii jest jeden szczegół, który media niemal ignorują. Pewien budynek, który oficjalnie nie należy do Prokopa, a jednak jest przez niego regularnie użytkowany, wyposażony w nowoczesne zabezpieczenia i pojazdy, które znikają w nocy. To właśnie te drobne, dziwnie wyróżniające się elementy sprawiają, że wielu zaczyna zadawać pytanie, czy naprawdę znamy prawdziwe źródło jego majątku? Czy wszystko zostało zdobyte legalnie? Czy za kulisami kryją się działania, o których opinia publiczna nie ma pojęcia? Nie bez powodu ludzie mówią o nim w mediach społecznościowych i komentarzach pod artykułami, każdy szczegół zdaje się prowadzić do kolejnej tajemnicy. I choć Prokop pozostaje postacią charyzmatyczną, uśmiechniętą i pełną klasy, świat luksusu, który go otacza, ma swoje cienie. Ten majątek, te samochody, te rezydencje, wszystko tworzy obraz, który wydaje się jednocześnie zachwycający i niepokojący. A każdy, kto śledzi te informacje, czuje, że dopiero zaczyna odkrywać prawdziwe tajemnice życia Marcina Prokopa w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Przyniósł kolejną falę zainteresowania życiem Marcina Prokopa, ale tym razem nie chodziło o jego obecność w telewizji czy nowe programy. W centrum uwagi znalazł się jego majątek, który zdaje się przekraczać wszelkie wyobrażenia. Rezydencje, które posiada, nie są zwykłymi domami, każda z nich to osobny świat. Willa na skraju lasu z panoramicznymi oknami i tarasem, z którego widać całe miasto, jest wyposażona w prywatne spa, kino domowe i salę do ćwiczeń z najnowocześniejszym sprzętem. Kolejna nieruchomość położona nad jeziorem z własnym portem dla luksusowych łodzi skrywa w piwnicach kolekcję win i dzieł sztuki o wartości setek tysięcy euro. Wciąż jednak najciekawsze są te miejsca, które oficjalnie nie znajdują się w jego rejestrach. Budynki pod fałszywymi nazwiskami, które okazują się służyć do przechowywania luksusowych samochodów i rzadkich pojazdów, których większość kolekcjonerów nigdy nie widziała na oczy. Samochody Prokopa to nie tylko status, ale także element zagadki. Wśród nich znajdują się egzemplarze limitowane, produkowane w zaledwie kilku sztukach na świecie, niektóre sprowadzone z Japonii, inne z Ameryki, wszystkie w perfekcyjnym stanie i każda z własną historią. Niektóre auta spędzają większość czasu w specjalnych garażach z kontrolowaną temperaturą, a tylko wybrane modele pojawiają się publicznie przy okazji programów telewizyjnych czy pokazów.
To sprawia, że każdy ruch Prokopa w świecie motoryzacji jest dokładnie obserwowany, a jednocześnie owiany tajemnicą. Majątek netto prezentera również jest pełen niedopowiedzeń, choć niektóre źródła próbują szacować jego wartość na podstawie nieruchomości i znanych inwestycji, prawda jest dużo bardziej złożona. Prokop inwestuje w spółki zagraniczne, nabywa udziały w projektach, które oficjalnie nie istnieją w mediach, a część jego aktywów ukryta jest za pośrednictwem fundacji i trustów. Niektóre transakcje wydają się pozbawione logiki, inne natomiast rodzą pytania o ich prawdziwe przeznaczenie. Drobne szczegóły, takie jak nagłe pojawienie się nowych pojazdów w nieznanych lokalizacjach czy zmiany w rejestrach nieruchomości, wywołują falę spekulacji wśród dziennikarzy i internautów. Najbardziej intrygujący jest jednak pewien element, który umyka uwadze większości obserwatorów. Jeden budynek, który formalnie nie należy do Prokopa, jest regularnie używany do przechowywania luksusowych przedmiotów i pojazdów, które w nocy znikają w nieznanym kierunku. To właśnie ten szczegół sprawia, że cała historia staje się fascynującą zagadką. Dlaczego tak rzadko mówi się o tym miejscu? Co kryje się za jego ścianami? Każda próba zgłębienia tego tematu prowadzi do kolejnych pytań i wskazuje, że majątek Marcina Prokopa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to coś więcej niż luksus i prestiż. To labirynt, którego nikt jeszcze nie rozplątał w całości. Luksus, którym otacza się Prokop, wydaje się nie mieć granic, ale równocześnie pojawia się w nim nuta niepokoju. Wyjątkowe dzieła sztuki, egzotyczne samochody, nieruchomości w miejscach, które większość ludzi zna tylko z katalogów, sprawiają wrażenie, że każdy krok Marcina Prokopa jest częścią większej układanki i choć część szczegółów pozostaje w cieniu, już teraz wiadomo, że historia jego majątku nie jest zwykłą opowieścią o bogactwie. To opowieść pełna sekretów, niedopowiedzeń i zagadek, które przyciągają uwagę i sprawiają, że widz chce poznać każdy nowy fakt. W tym labiryncie luksusu i tajemnicy każdy element, od najbardziej imponujących posiadłości po najmniejsze detale w garażach, ma znaczenie. Widzowie zadają sobie pytanie, co naprawdę kryje się za sukcesem Marcina Prokopa? I choć nie wszystkie odpowiedzi są jeszcze znane, każdy, kto śledzi te informacje, czuje, że zaraz odkryje coś, co może całkowicie zmienić obraz życia i majątku jednego z najbardziej znanych Polaków w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Choć na pierwszy rzut oka życie Marcina Prokopa wydaje się uporządkowane, luksusowe i kontrolowane, dokładniejsza analiza ujawnia niuanse, które budzą pytania.
Zacznijmy od nieruchomości. Nie wszystkie są publicznie znane, niektóre rejestrowane są na nazwiska powiązanych osób lub zagraniczne spółki. To, co najbardziej zastanawia, to fakt, że część posiadłości posiada nietypowe systemy zabezpieczeń, podziemne przejścia, prywatne tunele, a nawet ukryte magazyny, w których przechowywane są kolekcje samochodów klasy premium. Jeden z tych garaży mieści samochody, które nigdy nie były prezentowane w mediach. Rzadkie modele, których światowa produkcja wynosiła kilkanaście sztuk, w tym prototypy przygotowane dla wybranych klientów. Niektóre z nich mają dokumentację wskazującą na prywatne testy, a inne posiadają oznaczenia, które budzą wątpliwości ekspertów motoryzacyjnych. Samo zarządzanie majątkiem Prokopa również jest warte analizy. Inwestycje w fundusze zagraniczne, niejawne spółki i nieruchomości poza granicami Polski sprawiają, że jego majątek netto jest trudny do oszacowania. Niektóre transakcje, choć formalnie legalne, wydają się nietypowe. Nagłe zakupy działek w miejscach, gdzie ceny nieruchomości rosną w zawrotnym tempie oraz transfery środków na konta spółek, które dopiero pojawiły się na rynku. Niektóre dokumenty wskazują na tak zwane shell companies, czyli podmioty używane do ukrycia faktycznego właściciela, co rodzi pytania o prawdziwe źródła finansowania niektórych zakupów. Najbardziej intrygujące w całym majątku są jednak szczegóły, które umykają większości mediów. Jeden z budynków, oficjalnie nie należący do Prokopa, jest regularnie wykorzystywany do przechowywania nie tylko samochodów, ale także dzieł sztuki i przedmiotów luksusowych, które znikają w nocy bez śladu. Są świadkowie, którzy twierdzą, że widzieli pojazdy wjeżdżające i wyjeżdżające przez ukryte wrota, a monitoring, który rzekomo powinien rejestrować każdy ruch, nagle przestaje działać w momentach, gdy te transporty się odbywają. To właśnie takie anomalie budzą największe kontrowersje i sprawiają, że dziennikarze zaczynają zadawać pytania, które nigdy nie padają wprost. Czy wszystko, co Prokop posiada, zostało zdobyte legalnie? Niektóre posiadłości posiadają również prywatne pomieszczenia, których funkcja pozostaje niejasna. Skrytki na dokumenty, archiwa, a nawet małe laboratoria, które rzadko są pokazywane nawet najbliższym współpracownikom. Każdy, kto stara się zgłębić te fakty, napotyka na ścianę milczenia, a osoby bliskie Prokopowi unikają jednoznacznych odpowiedzi. To właśnie te drobne, pozornie nieistotne szczegóły tworzą wrażenie, że historia jego majątku to nie tylko luksus i bogactwo, ale również sieć sekretów, niedopowiedzeń i działań, które pozostają poza zasięgiem opinii publicznej. Samochody, które Prokop posiada, też kryją własną historię. Niektóre egzemplarze są sprowadzone z zagranicy w sposób, który budzi wątpliwości ekspertów podatkowych. Ich rejestracja i wartość rynkowa nie zgadzają się z oficjalnymi dokumentami.
Inne pojazdy były testowane przez wybrane grupy osób lub przewożone w kontenerach na prywatnych trasach, z dala od kamer i ciekawskich spojrzeń. Kolekcja samochodów jest tak wyjątkowa, że nawet międzynarodowi kolekcjonerzy, którzy ją widzieli, przyznają, że nigdy nie spotkali takiego zestawu pojazdów w jednej lokalizacji. Każdy element majątku Marcina Prokopa, od nieruchomości przez samochody, po konta zagraniczne i tajemnicze inwestycje, jest częścią większej układanki, która nie daje łatwej odpowiedzi. To świat, w którym luksus, władza i tajemnica splatają się ze sobą, tworząc historię, której śledzenie wciąga od pierwszych sekund. A im więcej szczegółów odkrywamy, tym więcej pojawia się pytań, które wydają się prowadzić do jeszcze głębszych tajemnic. Wchodząc głębiej w świat nieruchomości Prokopa, natrafiamy na szczegóły, które niemal graniczą z nierealnością. Jedna z jego rezydencji, położona na obrzeżach gęstego lasu, posiada nie tylko basen z wodą podgrzewaną geotermalnie, ale także ukryty system podziemnych korytarzy łączących kilka budynków na posesji. Dzięki nim można przejść z głównego domu do mniejszych willi i garaży bez wychodzenia na zewnątrz. To tam przechowywane są samochody kolekcjonerskie, w tym egzemplarze klasy vintage, których produkcja zakończyła się dekady temu, a które w perfekcyjnym stanie trafiły tylko do nielicznych właścicieli na świecie. Kolejną posiadłość wyróżnia niewielkie jezioro z własnym portem, w którym cumują luksusowe łodzie i jachty. Niewielu wie, że część tych jednostek to edycje limitowane, czasem nawet prototypy, które nigdy nie były dostępne publicznie. To, co budzi największe zdumienie, to sposób ich transportu. Pojazdy i łodzie są przewożone w nocy przez ukryte drogi i rampy, o których wiedzą tylko najbliżsi współpracownicy Prokopa. Samochody stanowią osobny, fascynujący rozdział tej historii. Oprócz klasycznych modeli premium i sportowych aut znajdują się tu egzemplarze, które w oficjalnych rejestrach nigdy się nie pojawiały. Niektóre zostały sprowadzone z zagranicy w sposób, który dla przeciętnego obserwatora wydaje się niejasny. Brak pełnej dokumentacji, rejestracja na spółki lub osoby powiązane, czasem nawet drobne niezgodności w numerach W I N. Eksperci motoryzacyjni, którzy mieli okazję je zobaczyć, przyznają, że taka kolekcja w jednej lokalizacji jest praktycznie niespotykana i budzi pytania o pochodzenie pojazdów. Majątek netto Prokopa pozostaje równie zagadkowy. Oprócz nieruchomości i samochodów obejmuje liczne inwestycje w fundusze zagraniczne, spółki zależne i udziały w projektach, które rzadko pojawiają się w mediach. Część z nich zarejestrowana jest w rajach podatkowych, co rodzi pytania o legalność i przejrzystość transakcji.
Dokumenty wskazują na szybkie transfery środków, zakup udziałów w projektach dopiero co powstałych, a także inwestycje w dzieła sztuki i antyki, które rzadko pojawiają się w katalogach aukcyjnych. Najbardziej intrygujące pozostaje jednak jedno miejsce. Budynek oficjalnie nie należący do Prokopa, ale regularnie używany przez jego współpracowników. To tam odbywają się nocne transporty pojazdów i dzieł sztuki, które znikają w tajemniczych okolicznościach. Monitoring i systemy bezpieczeństwa rejestrują tylko fragmenty zdarzeń, a świadkowie mówią o dziwnych godzinach, w których pojazdy wjeżdżają i wyjeżdżają zupełnie niewidoczne dla osób postronnych. Niektóre nieruchomości posiadają też ukryte pomieszczenia i skrytki, których funkcja pozostaje niejasna. Od archiwów dokumentów, przez małe magazyny luksusowych przedmiotów, po pomieszczenia o charakterze eksperymentalnym, których nikt poza najbliższymi współpracownikami Prokopa nigdy nie widział. Każdy element tej układanki zdaje się prowadzić do kolejnych tajemnic, a im głębiej wchodzimy w te szczegóły, tym bardziej widać, że majątek Prokopa to coś więcej niż zwykłe bogactwo. To skomplikowana sieć luksusu, kontroli i sekretów, które budzą zarówno podziw, jak i pytania o prawdziwe źródło jego fortuny. Widzowie, którzy śledzą każdy fakt, zaczynają dostrzegać wzorce. Ukryte rejestracje, nocne transporty, nietypowe transakcje finansowe. Wszystko to tworzy napięcie i sprawia, że historia Marcina Prokopa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie jest zwykłym raportem o bogactwie, lecz pełną zagadek opowieścią, w której każdy szczegół może zmienić całkowicie obraz rzeczywistości. To właśnie te elementy sprawiają, że widz chce odkryć kolejne fragmenty układanki. Każdy detal wydaje się kluczem do pełnego zrozumienia, kim naprawdę jest MarcinProkop i jak wygląda jego życie za kulisami luksusu i tajemnic. Jak widać, majątek Marcina Prokopa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to znacznie więcej niż zwykłe bogactwo. To labirynt luksusu, sekretów i niedopowiedzeń, w którym każdy detal, każda nieruchomość, każdy samochód i każda inwestycja ma swoje znaczenie. Posiadłości, które zdają się pochodzić z katalogów architektonicznych dla milionerów, kryją w sobie podziemne przejścia i ukryte magazyny, gdzie przechowywane są pojazdy klasy premium i unikatowe dzieła sztuki. Samochody sprowadzone z różnych zakątków świata, niektóre w liczbie sztuk niemal symbolicznej, pojawiają się tylko w wybranych miejscach, często w tajemnicy przed opinią publiczną. Każda transakcja, każdy zakup i każda nieruchomość, która z pozoru wydaje się standardowa, skrywa dodatkowy element zagadki. Fundacje zagraniczne, spółki powiązane i konta offshore, które czynią dokładne oszacowanie majątku prawie niemożliwym. Jednak to, co najbardziej fascynuje i jednocześnie niepokoi, to drobne szczegóły, które wcale nie są przypadkowe.
Budynki, które nie są oficjalnie zarejestrowane na Prokopa, nocne transporty luksusowych przedmiotów i samochodów, tajemnicze pomieszczenia w rezydencjach, których przeznaczenie pozostaje nieznane, a także drobne anomalie w dokumentach i rejestrach pojazdów. Każdy element składa się na obraz, który jest jednocześnie imponujący i pełen niewyjaśnionych pytań. Obraz człowieka, który pozostaje w centrum publicznej uwagi, ale którego prawdziwe życie i majątek wciąż kryją tajemnice. Patrząc na wszystkie aspekty jego życia i inwestycji, można stwierdzić, że MarcinProkop nie tylko zgromadził ogromny majątek, ale również stworzył wokół niego aurę niedostępności i tajemnicy. To historia, która pokazuje, że luksus i sukces nigdy nie są tak proste, jak się wydaje, a każdy fakt może kryć w sobie dodatkową warstwę zagadki. Widzowie, którzy śledzili każdy szczegół, wiedzą, że ta opowieść nie kończy się na liczbach czy rezydencjach. To saga pełna napięcia, pytań i tajemnic, które czekają na odkrycie. Jeżeli chcesz poznać każdy sekret, każdy ukryty szczegół i każdy nieznany fakt związany z majątkiem Marcina Prokopa, nie przegap kolejnych materiałów. Subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco, bo kolejne odcinki odsłonią kolejne warstwy tej fascynującej historii, której śledzenie wciąga od pierwszej sekundy i nie pozwala oderwać się aż do samego końca. Pozostań z nami, bo prawdziwe sekrety dopiero zaczynają wychodzić na światło dzienne.